No siema, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj taka trochę dziwna sytuacja, ponieważ o godzinie chyba 14 pan Donald ogłosił State of Emergency. Jeżeli nie wiecie, co to znaczy dla tego kraju i dla konstytucji, to polecam sobie właśnie to wygooglować. Najłatwiej jak to możecie znaleźć, to wpiszcie po prostu Stafford Act. Umieszczę tutaj gdzieś to w filmie, żebyście mogli sobie zobaczyć. I powiem wam tak, w pracy widziałem po prostu ludzi, jak wybiegali z pracy, żeby jechać do sklepu. I no, przyjechałem właśnie tutaj do marketu, tak jak widzicie, wejście jest tam daleko za mną. Normalnie ten parking jest pusty, a już teraz mogę wam powiedzieć, że tutaj jest niesamowicie dużo ludzi i no tam jest pewnie niezły młyn, bo ludzie od razu się wystraszyli, jak tylko usłyszeli, co on ogłosił. Excuse me.
You got some more tuna?
Już praktycznie nie ma żadnych konserw, tak jak widzicie, zupek chińskich. Nawet się tam nie pcham między tych ludzi. Zobaczcie, dosłownie kilka zgrzewek wody zostało. A reszta już pusta. No tak jak widzicie, warzyw jest jeszcze dużo. Na razie wszyscy wykupują konserwy i tym podobne rzeczy. Alejka z płatkami kukurydzianymi dosyć mocno wyczyszczona. A to jest dopiero pierwszy dzień. Zapomnijcie o jakimkolwiek papierze lub tym podobnych rzeczach. Jak widzicie, ręczniki papierowe, papier toaletowy, wszystko wyczyszczone. No i tak jak widzicie, dosyć mocno już wyczyszczony ten sklep jest. A to jest dosłownie, nie wiem, może 3 godziny po tym, jak ogłosili właśnie State of emergency. No i widzicie, jeżeli ta cała sytuacja z tym wirusem jest prawdziwa, to w takim tłoku tam w tym sklepie ci wszyscy ludzie zaraz się pozarażają. Taka jest prawda. Dlatego wybiegłem stamtąd jak najszybciej. Nie będę tam siedział. Chciałem wam tylko pokazać, jak to wygląda. No normalnie masakra. Ludzie biegają z tymi koszykami. Każdy ma wypełniony koszyk do pełna. Wiecie co? Jestem akurat na parkingu przy Walmarcie. Walmart to jest taka amerykańska sieć sklepów spożywczych. To jest tak jakby Tesco albo Makro. Coś w tym stylu. Już po samym parkingu widzę, że jest tutaj niesamowicie dużo ludzi. Także jestem ciekaw, co tam się dzieje w środku. Więc może chodźmy po prostu zobaczymy. Nawet na Black Friday nie ma tutaj tyle ludzi. Flaga dalej powiewa, to nie jesteśmy jeszcze straceni. Jeszcze parę ręczników papierowych, ale papieru toaletowego i środków czystości też już nie ma. Zobaczcie. Chusteczki do nosa, serwetki, wszystko wykupione. Worki. Masakra, co nie? Już papieru w ogóle nie ma toaletowego, żadnych ręczników papierowych, nic w tym stylu. Zobaczcie, środki czystości też już wszystkie wykupione. No, ryżu, powiem wam, już brakuje. Jeszcze trochę grochu zostało, tutaj trochę ryżu, ale te największe worki to już wykupione. To takie po 10 kilo. Półka z makaronem i zupkami chińskimi. Też już pusta. A gdybyście przypadkiem chcieli kupić sobie jakieś zgrzewki wody, to też już nic nie ma w sklepie niestety. Dosłownie jakieś tam pojedyncze sztuki zostały tych takich najdroższych firm. Jakieś, Boże, zobaczcie. Jeden galon wody za $5, no to jest przegięcie. Oj, tutaj jeszcze została ta kranówka z Walmartu. Parę takich jednogalonowych butelek. A tak to wszystko już wykupione.